A tak przy okazji to siema. Weźcie mnie jakoś zareklamujcie. Wow, wow, wow.
Ach, jak oni mogą tak żyć?
Hmm, o Lara. No Lara, bo nie ten. Yy, nie ogarniałem.
O Boże! Grim!
Nie ogarniałem tego, yy, tego T F-a dwójki. Sztygnoju. Gdzie ja mam iść? Oż ty gnoju. No nie wiem, nie ogarniam tych... Kurwa. Nie ogarniam tych, yy, no. Aha! Fuck, nie ogarniam tych I P całych głupich. Morda! Przestań się we mnie rzucać. No jeden. O, o, ojej. Nie wiedziałem, że się wybuchnie. Ty... Skończ. Fuck! Stracę wszystkie naboje. O, przestań. Ojej. Komuś się tu wybuchło. O, shit! A ja po ciebie. Sorry, że nie czytam waszego... O, wynocha mi stąd. Kudy. Ile was tu? Kryj się, kobieto. Bierz to, bierz to. Ja na razie waszego czatu nie czytam, bo nie widzę nic. Ja muszę się skupić na grze. Kurde. A ty też. Wypier. Chodź tu. Ha, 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 ha. O, przegram. No sorry, musiałem. <laughs> Dobrze, że jesteś kuneku, już mnie zabili. Poczekajcie, muszę poczytać wasz czat.
Nie, grzeczni. Dobra. Yy, przeczytam wasz czat. Co się teraz nagrywa? Tak, to się teraz nagrywa, bo chcę, żeby szło na tego, na yy, YouTube'a. Chcę zrobić z tego odcinek, taki wiecie, zapis z live'a. Yy, hmm. O Lara, to znaczy czego nie ogarniasz? Nie ogarniam tych, tych I P. Nie możesz znaleźć serwera, czy ta, sam chciałeś przez posta-, pos-, postawić. Nie, ja po prostu... Nie, nieważne, ja wo-, wolę grać w to. No siema, siema, kuneku. Pozdrawiam YouTube, ha, ha, ha. Taki fame. Coś mało ludziów, tylko trzech. A, spoko. Wypier. Papier. Noż. Tak, pozdrawiam YouTube. Kurde. Mała. Won mi stąd. Ha, pudło. Dawać mi tu bomby. Kurde, ile ich tam jest? Muszę wziąć wszystkie naboje, co oni mają. Tu, tu, tu. Bierz to szybciej, no jedz, o, bo zginiesz. La, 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 la. O ty! No zajebiście. Chyba tego nie przejdę. I znowu będę z, z w, w, w fejmem po paru miesiącach nie nagrywania. Tak. A ty nie! Won mi stąd! Ty też won mi stąd. Wypier papier! Jak się używa czekana? Będę chyba musiał pip, pip robić pip, pip, pip. Chyba będziemy przechodzić to wieki temu, wieki, wieki. No. Dobrze. Aaaa. Ale to długo trwa. Ojej. Ja mogę, nie mogę sobie poradzić. Wypier papier.
Giń, ziemniaku! Noż fuck, musiał się akurat rozładować.
Wezwać posiłki! Biegaj, biegaj!
Głupie. Bie-, zbieraj. Zbieraj. O.
Lara, ty żyjesz!
Żyję.
Ledwo. Gdzie są inni?
Zamknięci w środku.
Wiecie co, chyba będziemy tylko godzinę na, na live.
Chodź tu do mnie, to wydostaniemy ich razem.
Kurde, trzy osoby, wow, ktoś choć w ogóle, w ogóle przyszedł.
Stąd nie dam rady się wspiąć!
A, niech to szlag!
Hehehe.
Oni mają
Moment, słyszycie coś z gry? Jeżeli nie, to mogę podgłośnić. Na pięćdziesiąt procent.
tu jakieś dźwigi towarowe. Spróbuj je uruchomić i podejść z drugiej strony.
To się w ogóle nagrywa? Kurde, ja nie wiem. Tak, recording, dobrze.
Okej, zrobi się.
Co mam teraz zrobić? Q. Mam tam wejść. Okej. Ty, ale weź pozbieraj. Kobieto, ale wejdź na to. Nie umiem, nie umiem ją kierować. Piękny krajobraz. No wiem. F, h, h. He, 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 jestem. He, he, he. Dobra, zbieramy wszystko. Jak ja mam tam wejść? Aha, no tak. <laughs> No tak. Mądre, mądre, mądre. Mam, mam się, ma się rozumieć, że wszyscy są skupieni i oglądają. Prawda? Nic nie piszą. Q. Czy dzisiaj nie będzie kontynuacji w Ożydówce? Nie, nie będzie. Nie, bo po prostu... No nie chce mi się uruchamiać tego Dead Space'a. Może kiedyś. No pff. <laughs> Jestem głupi. Mam nadzieję, że będzie. No będzie, spoko luz.
To ta obca! Ostrzeż innych!
Wypier papier. Gnoje.
Tam widzę ją!
Uh-oh. Uh-oh. Bum. Tam jest bomba.
Hehe. Co? Droga wolna? Tak. Tak. Ech, aż mi się przypomniały linki, w który, które wyłączyły mi kompa. Hehe. Aż mam ochotę pograć w Tomb Raidera. No. Ty! Bo ja ci zaraz rozdupcę łeb. Ja ci zaraz dam, kurde, po łeb, po łbie będziesz mi strzelał. Nie! Sam jesteś ranny! I kurwa, zajebiście. I tak Himiko lepsza. Te. Znowu. Znowu ta sama sytuacja. Czemu takie małe pole rażenia? Wypier... Chyba będziemy wieki, wieki to przechodzić. Słyszę strzały. Zmień broń na pistolet. Oni ze mnie... O, wygnoje. Z góry do mnie strzelacie. Coś cela nie macie. No w łebie. Najpierw musimy załatwić tamtego. Sam jesteś ranny, one, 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 umiera. <laughs> Nie, palę się! Co za gnoje. Uciekaj! Ona tu jest. I tańczy. Sorry. <laughs> No, brawo. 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 Gin, ziemniaku. Nie chcę żadnego karaoke party, co wy teraz, kur... Gin! O ty gno! Co to było? Nie, nie chcę żadnego karaoke party. Dajcie spokój.
O, giń, głupku. Śmieciu. Czy jak tobie tam, kurwa. O ty gnoju. Hehe. Tak. Ej, chyba ja to będę przechodził wieki. W ogóle jest, są tutaj jakieś naboje czy coś. A ja nie chcę skakać. Won. O. He, komuś się wybuchło. O, giń. W końcu. Nie, nie, nie. Nie pal się, kochana. Laro, proszę cię. O, shit! Hmm, znowu coś chcę... Ktoś chce umrzeć na mojej operze? Co? Co? O co chodzi? Kryj się. Kryj się i to dobrze, kryj się. Noż fuck, myślałem, że spłoniesz. Pokaż główkę. No pokaż się. Jeszcze się pokaż. Nie przeturlowaj się. Masz łepek. Przeładuj. Jak długo można to przechodzić? Mi gra, mi ta gra pięć dni zajęła bez większych trudności. Mi trzy. No a mi dwie godziny kiedyś. O kurde, trzech. Na jedną? Proszę, ja was. Wow, mój komputer chodzi jak pralka. Strasznie. To jak chodzi? Ja pierdzielę. Grobowiec w pobliżu, zaktualizował. O Jezu, jak się im zwłoki ruszają. Dobra, idziemy tu. O, ja to pamiętam. Ja to pamiętam. Tu się zawsze musiałem zamotać. <laughs> Buka. Jezu, nie. O tym pomyślałam. <laughs> O, Dobra, skok. No wejdź na to. Będziesz nagrywał Tomb Raider from... A będzie? dwa tysiące piętnaście? Wow. Dobra, musimy gdzieś tam podróżować. No dobra. Sobie popodróżuję. Ty, a mogę potem... Nie, nie będę skakał. Odkryto nowy obóz wiatrak.
Jesteś tam?
No, podobno tak. No, to super, może kupię. Wód jakie Tomb Raidery dwa tysiące piętnaście.
O nie.
Cholera. Cholela. Cholela. Skocz.
Grim!
To było dziwne. Gdzie ja mam iść? O ty gnoju. Bomby. Dawać mi tu bomby. <gasps> Nie. Ja sobie tego nie daruję. No brawo. Brawo, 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 brawo. Ej, ciszej, komputer. Nie wkurzajcie mnie tu.
Idę po ciebie!
A ja po ciebie, bu. Hehehe. Nie. A ja ciebie. Wypier, papier mi stąd. Giń, ziemniaku.
Dobra, uwaga! Nie widzę jej!
Ej. A! Nie! No chodź, pokaż się. Uciekaj. Pokaż główkę. Noż fuck. Co za głupki. Nie. Nie obe... Nie obejdziesz mnie, zboczeńcu. Kurwa, jak oni strzelają. O, shit. O, siema. No zajebiście. Pełna nazwa to Rise of the Tomb Raider. Mhm. To teraz kolejna gra do listy oczekiwanych, tak. Nie mam siły w to grać. Mnie to wkurza. Wypier papier.
Hehe, kogoś tu wysadziło. Hihi, haha. Tu też kogoś wysadzi. No chyba, na pewno. Uciekaj. Chodź tu. Chodź tu, pokaż główkę. No tak blisko. Tak blisko jak ja. Już fuck this shit, porąbało się z tymi bombami. Nie, nie taki fan, ja nie jestem takim fanem Tomb Raidera, po prostu lubię tą grę. Jakoś mnie tak zafascynowała. To jest moja pierwsza wersja, w którą gram. Poza tym... Jeden zapal po... O, ty gnoju! Ja ci k***a dam. Rzucać we mnie. Chodź tu. Ładnie się palisz. Nie! Kryj się. Ej, gratulacje, ktoś strzelił tam z tego. Strzelił tam ktoś z tego i... Przeładowywuj to szybciej, wypadł mi stąd. Lara jest ładna. <laughs> Zajebiście się gra.
Szlak by to!
Tak, od roku. A, myślałem, że mnie się pytacie.
Rzuć broń! Albo zabijemy twojego kolegę! Ani mi się waż do cholery!
Eee, fuj.
Dobrze.
Wszystkie części Tomb Raidera na płytkach.
Człowieku, to ledwie draśnięcie, ja jestem z Glasgow.
Ktoś podskoczy?
A teraz kopnij za krawędź!
No sorry, ja nie podskoczę, bo ja nie mam wszystkich części. Ja mam tylko tą. Au, moja głowa. I z dynki. I lecimy. Nie. Ej, słyszycie mój komputer w ogóle? Jak buczy? Czy nie? Jeżeli nie, to dobrze. <laughs> Ojej, Larka została sama. Dobra.
Nie.
Gdzie mam się dostać?
Lepiej nie.
Tam się mam aż dostać.
Zapłacą mi za to.
Zapłacą mi za to.
Pałac. Muszę się dostać do pałacu.
A jak mam tam wejść?
Jak mam tam wejść? <laughs> Lara z trójkątnymi cyckami to była ostranić. Nie bij mnie buczy. Co? Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Ku. Ku, jak... Tak. Jak coś. Tak. <laughs> Jak ja mam tam wejść? Nie słychać kompa?
Hej, tam jest! Przeciąć linę! Już się robi!
Szybciej! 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 E. O ty. Oj.
Mam ją!
Cicho, umiem czytać. Ale się tnie.
Osłaniam cię. Możesz się wspinać.
Boże, ale się tnie.
Ah, dzięki Bogu.
No ej. Nie tnij mi się gru.
Rod?
E, spokój tam, komputer.
Grim nie żyje.
Grim nie żyje.
Kazali mi się poddać.
Kazali się poddać.
Grozili, że go zabiją. Ale on im nie pozwolił.
Grozili coś tam, coś tam, ale on im nie pozwolił. Tak.
Grim, ty, ty uparty draniu.
Rod, tak mi przykro.
Ten tekst Rota, czy jak on tam miał, to bardzo mi się zajechał jednym wątkiem z mojego ulubionego anime.
Nie, niepotrzebnie, Laro. Jego śmierć była ważna. Wypijemy za niego, kiedy się stąd wydostaniemy.
A,
Nie chcę wiedzieć! Nie chcę wiedzieć, jakie anime.
próbuję podejść trochę bliżej.
Nie oglądam anime, nie lubię anime.
Możesz mnie osłaniać?
Moment, muszę... Coś mi tu wyskoczyło. Dobra. A was mi wyskoczył, <laughs> hehe.
Jasne. Stąd mam na celu wszystko aż do pałacowego muru.
W ogóle zauważyłem, że zapowiedź live'a obejrzało dwadzieścia czy tam trzydzieści ileś osób, a tak naprawdę tylko trzy osoby, czyli wy z tych trzydziestu...
Helikopter ratunkowy N osiem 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 R C odpowiada na sygnał S O S.
Z trzydziestu iluś tam, zamknij mordę człowieku, co tam gadasz.
Leci z frachtowca Trinity.
Mówi Konrad Roth z Endurance.
Z iluś tam trzydziestu iluś przyszliście tylko wy.
Czy mnie słyszycie?
O, jedną umiejętność, super. Yy...
Laro, słyszałaś?
Dobra, ja będę tak po kolei leciał.
Leci do nas helikopter ratunkowy.
Orientacja w terenie, wykonuj ostrze...
To... to świetnie, Rod. Daj im jakiś znak.
wyostrzone zmysły i znajdowania w otoczeniu ukrytych przedmiotów.
Ja idę po Sam i innych.
Laro, może ja powinienem...
To nie jest tak jak z tamtym pilotem, Rod. Ja wpakowałam Sam i resztę w ten bałagan i ja ich wydostanę.
Cicho, ja jest... Jezu, ja to drugie to nie jest super anime.
Dobra. Mm, wykorzystuję... A, bierzemy to. Nie chce mi się tam, tam walić. Walić to, walić to. Mamy coś do ulepszenia. Tak, łuk mamy cały. Tutaj nie mam całego. czterysta chyba pogięło. Wydłuża lufę, zwiększając prędkość wlotu. A, bierzemy. <laughs> Mi to tam. Mi to tam wisi. Q, A, dwa, Q. Gdzie ja idę? Ej, morda tam komputer. Widzicie, jestem tak głupi, że sam do komputera gadam. I tu się zaczyna... Ble, tu się chyba zacznie wszystko walić. Moment, a to się strzela? A, a, a myślałem. I hopa. No właśnie, właśnie, kobietko.
Dobrze, Laro, tylko uważaj. Na moście roi się od straży.
Świetnie. Jakiś pomysł?
Nie będzie łatwo, ale pewnie mogłabyś przejść pod nim.
Ja mówię do kota. Nie no, spoko. Do kota też można gadać.
Obawiałam się, że coś takiego powiesz.
Nie martw się, będę cię osłaniał przez całą drogę.
Kurde, wkurza mnie ten komputer. Chyba niedługo mi się przegrzeje. Aha. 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 Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Ja chyba się kiedyś muszę gdzieś zareklamować, żeby ludzie mi na live wchodzili.
Laro, mam ich na muszce.
No to dalej.
Wow, ty, mi tu nie spadaj, kobieto.
Co tam się wyprawia? Myślisz, że dorwali tę obcą? Nie martw się. Jeśli jej nie dorwali, to sama do nas przyjdzie.
Dobrze.
Ojciec Matias rzuci nas oni, jak jej nie znajdziemy. Tylko jeśli zawiedzie.
A kuku. O. Ale ona tak dziwnie przed chwilą. Kupić ci suby za Allegro sto subów za dwa złote. Kup mi. Prezentuj cię.
Już się bałem, że cię straciłem. Nic ci nie jest?
O, mały włos.
Akrobatka. O, jakich ja mam kochanych widzów, chociaż ci trzej są normalni. O.
Stój! Nie ruszaj się, bo...
O shit! Ja go nie posłuchałem. O kurde. Jestem tak głupi, że szok.
Muszę teraz go słuchać cicho.
Stój! Nie ruszaj się, bo cię zobaczą.
Teraz co ci powiem na Steam. Okej. Oj, spadło się panu. Spadło się panu, przepraszam.
Stój! Zaczekaj.
Stoję.
Już prawie go mam.
Dobrze.
Ruszaj!
Ruszam. Skocz.
Stój! Czekaj, czekaj.
Czekam. Uważaj, bo się puszczę.
Laro, chyba masz czystą drogę.
Dzięki za wsparcie.
Mhm.
Chyba jesteśmy kwita.
Laro, uważaj!
O kurwa.
Poddaj się, bo skręcę jej kark!
A. No e! Kobito, chcesz spaść?
Czy ona nie żyje? Nie wiem, nie widzę! Na ziemię!
<laughs> Uważaj, bo się puszczę.
Laro, jest ich zbyt wielu! Uciekaj stamtąd!
Uciekam, ale nie tak uciekam. Ja skaczę, uciekam i skaczę. Boże, nie! Lara, ty głupia pizdo. Zaj- mająca zajebiste cycki, uciekaj. <laughs> Nie, po prostu nie. Po prostu nie.
Rod, wchodzę.
Ej, kurde. Mój komputer zaczyna mnie dobijać.
Jesteś tego pewna?
To chyba nie idzie na YouTube'a, chyba jednak.
Wydostanę ich. Wrócę.
Jeżeli się nie da odszumić.
Obiecuję.
A w ogóle słychać mój komputer? Powiedzcie. Ała. No idziemy, idziemy, Larka, idziemy. No nie słychać, ale ile razy mam mówić? No dobra, cicho, Jezu, ja się muszę upewnić, muszę zapytać cztery razy, żeby ten... To już chyba drugi. Jak na razie nie mogę, bo spaliłem swój laptop. Nie słychać dobrze. A ja nie wiem. Lubię dodawać ludzi na Steam. A ty mnie masz, Natka, na Steamie? Jeżeli nie, to wpisz sobie MarRez dziewięć sześć i będziesz mnie miała. I nie zaproś. Na pewno mi tu wyskoczy za chwilę powiadomienie, że Natka siedem trzy dwa trzy siedem trzy siedem dwa chce ciebie do znajomych, czy coś takiego. Oj. Będzie strzelanie. O, o, ceremonia! Ceremonia ta! Spalą ją na stosie. <laughs> Sam, sam, mu, sam, sam, Samantę. Samu. Zresztą zawsze myślę, myślę, że ona ma na imię Samula. Samul, sam... Kurwa. Samu, Samu, <laughs> kurwa! Samuela! No.
Pragniecie uciec z tego miejsca! Jednak aby tego dokonać,